Ale będzie cięć w tym filmie. Witam Was, kochani, w nowym vlogu. E, dzisiaj zapraszam Was na taki luźny dzień, jak to u mnie. Trochę mam taki, widzicie, ramionko odsunięte, żeby było, wiecie, bardziej sexy. <laughs> No i <clears throat> kochani moi, tutaj już biorę sobie moją podstawkę. Poprawna polszczyzna to podstawa. Dla tych osób, które mnie postanowiły uczyć języka. O, już jestem tutaj piękna, ładna. I pokażę Wam w ogóle na samym początku, co sobie ostatnio kupiłam, bo zamierzam się zaraz wybrać do sklepu. Czekajcie, muszę odsunąć to. Zamierzam się wybrać do sklepu. Jezus, muszę te włosy trochę poprawić, wiecie, bo już wymagają chyba mycia, nie wiem. <laughs> Eee, I tak na szybko chciałam wam pokazać, Boże, tracę wątek cały czas, czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Blablabla. Gdzie to ja mam? Eee, tak, kochani, byłam w Auchan. W ogóle z tym się wiąże śmieszna historia, więc jeśli, ma, jeśli macie ochotę posłuchać, co się u mnie dzieje, to, to zostańcie. Generalnie planowałam kupić sobie nowe spodnie. I byłam jakiś czas temu w Lidlu i wypatrzyłam sobie jedną parę, ale później się okazało przy kasie, że cena jest inna, więc ostatecznie je zostawiłam. No i przyszedł następny dzień. No i wiecie, tutaj z Radziem sobie siedzieliśmy, coś tam się wydurnialiśmy i nagle mi się spodnie, które gdzieś tam już mają chyba, nie wiem, dziesięć lat czy piętnaście, nagle mi trachły. I miałam taką wielką dziurę na kolanie. I mówię, super, nie wiedziałam spodni, a teraz mi się te rozwaliły. No i postanowiłam na następny dzień pójść do Auchan. No i słuchajcie, za dwadzieścia złotych kupiłam dżinsy, pokażę wam. Myślałam, że będą rurki. O takie, takie o. Że będą to rurki, ale... Tu widzę, jakiś paproszek jest. Ale się mm, okazało, że trochę szersze mają te nogawki, ale mi to nie przeszkadza, wiecie, tylko tak, żeby po prostu o, chodzić. I mega są fajne, dopasowane i za dwadzieścia złotych na promocji były. Także jestem super szczęśliwa, zadowolona i w ogóle, no, la la la. <laughs> I do tego kupiłam sobie już, yy, pokażę wam w ogóle moje stare trampki. To jest w ogóle hit. <laughs> One są tak już przechodzone. Nie wiem, czy tu będzie widać, ale po prostu już są tak przechodzone, że mówię, nie no, muszę kupić nowe. No i kochani, kupiłam też w Auchan za dwadzieścia dziewięć złotych takie. E, to jest rozmiar czterdzieści jeden, więc hm, no trochę duże, <laughs> bo ja mam wielką stopę i jestem wysoka ogólnie, więc no więc takie trampeczki, nie wiem jak mam je wam pokazać. Takie trampeczki sobie kupiłam, właśnie zamierzam je ubrać i ich zrobić im test, wiecie, na dworze.
Także kochani, ja już co miałam powiedzieć, to powiedziałam. <laughs> Zabieram się tutaj do ubierania na dwór, bo zamierzam dzisiaj napić się piwa, ale cii, nieważne. Nikt nie wie. <laughs> Nikt nie słyszał, nikt nie wie. Dlatego, że stwierdziłam, że mam ochotę, to dlaczego by nie? O, może mnie będzie trochę widać, trochę nie. <laughs> Czekajcie, o może tak. Um, w każdym razie ubieram się, ubieram swoje nowe trampki i widzę, że tutaj nie odkleiłam nalepki, ale nieważne. Powiem Wam, mam taką refleksję, że zauważyłam te dziewczyny, które oglądam, czy duże kanały, czy małe, zauważyłam, <laughs> że u nich jakoś tak ta publika szybko rośnie, a u mnie jakoś tak powoli, powoli. No ale wiecie, ja jestem taką osobą, że ja nigdy y, nie byłam, y, wiecie, taką duszą towarzystwa, y, nie wiem jak to powiedzieć, że nie byłam tym liderem w grupie nigdy, że jakoś tak nie byłam tą osobą, która, wiecie, krzyczy najgłośniej i tak dalej, gdzieś tam między ludźmi. Ogólnie miałam dużo znajomych, miałam dużo koleżanek, kolegów, ale nigdy gdzieś tam nie byłam, wiecie, tą taką top of the top, jak to <laughs> mówią. I widzę to też na YouTubie, że inne dziewczyny gdzieś tam są chyba fajniejsze trochę ode mnie. Że ja mam jakieś takie szare, nudne życie i w którym się nic nie dzieje. <laughs> Że tylko oglądają mnie przeważnie osoby, które mają nerwice. <laughs> Co oczywiście nie jest złe, bo fajnie, że, że po prostu mnie oglądacie, że tu przychodzicie. Ale, ale, ale jednak mam takie trochę, nie wiem jak wam to mam powiedzieć. No trochę tak jestem mm, smutna z tego powodu czasami, ale z drugiej strony myślę sobie, no, że fajnie, że, że jest was tutaj sto czterdzieści tam parę osób. Mimo wszystko, że no jednak to już jest duża liczba i no i mimo wszystko fajnie. Fajnie, że ktoś mnie ogląda, bo <laughs> ja pamiętam na samym początku, jak miałam dwanaście osób, to pamiętam do dzisiaj. I tak liczyłam tą każdą osobę i tak się cieszyłam i teraz tak patrzę na tą liczbę, że kurde, jak to urosło od tamtego momentu. A ja zakładałam e, konto na YouTubie. To było to chyba w grudniu. Musiałabym sprawdzić. Wiążę buty teraz, <laughs> jakby ktoś się zastanawiał. To było w grudniu, więc no już minęło... Hmm. Teraz mamy maj. Pół roku?
Czekajcie, kochani, muszę tą bluzę poprawić. Minęło pół roku chyba. Mm. No chyba tak. Także i tak sto, prawie no sto czterdzieści osób, parę miesięcy, gdzie nikt o mnie nie słyszał, nikt o mnie nie wiedział, wiecie. Nic nie zrobiłam takiego mega, jakiegoś wow. Także... Także spoko, cieszę się. I w ogóle pozdrawiam z tego miejsca Joasię. Joannę R. Jeśli byście się zastanawiali, o której mówię. <laughs> Powiem Ci, kochana, że Twoje filmy, jak sobie oglądam, to jakoś tak mega poprawiają mi humor i, i w ogóle te tereny, które pokazujesz, są takie piękne. I nawet no po prostu skłaniają mnie do takiej refleksji, że im bardziej, im więcej oglądam takich filmów z zagranicy, tym bardziej mam ochotę polecieć samolotem. Właśnie gdzieś do Hiszpanii, do Grecji czy do Włoch, zwiedzić te ciepłe kraje, mimo tego, że no wiecie, no panicznie boję się latać i w ogóle no ciekawi mnie to, ale z drugiej strony, no wiecie, jak jesteście w samolocie, <laughs> to nie ma odwrotu, nie możecie wysiąść. No, także to ten, no ale no dziękuję Ci za te filmy, fajne są, super, fajnie, że nagrywasz i rób to dalej i mega, mega się cieszę, że masz już tam ponad pięćset osób, tam już prawie sześćset jest, także brawo. <laughs> Super. Jeśli nie znacie jeszcze Joasi, to gdzieś tam, gdzieś tam <laughs> coś tam wrzucę nazwę gdzieś, żebyście mogli sobie do niej zajrzeć. Nie wiecie, ja jestem taką osobą, że ja uwielbiam ludzi, kocham ludzi, yy, ale tylko takich, którzy czynią dobro i są tacy, wiecie, pozytywni dla świata. I jakoś tak mega, mega cieszę się z sukcesów innych osób i nie wiem, zawsze tak miałam i to jest piękne, że są jeszcze na świecie osoby, które potrafią właśnie takie, takie słońce, wiecie, do innych dawać. Tak jakoś metaforycznie pojechałam normalnie jak Paulo Coelho. <laughs> No, ale kochani, dobra, bo jest godzina dwudziesta. Mhm, super. Trzy godziny się zbieram. <laughs> Dobra, kochani, ja uciekam. Jak wrócę z tych mini zakupów, bo idę tylko do Żabki kupić piwo. <laughs> Także no super, super zakupy. Widzę, samolot leci. Mm. No jak wrócę już z tych zakupów, to się z wami połączę. Jestem z powrotem, kochani moi. Tak, już się poprawiam. <laughs> Eee, co wam chciałam powiedzieć? Że kupiłam to, co miałam kupić. Piwko, jakieś tam słodycze dla Radzia. Jak mam ten kucyk ułożyć, żeby dobrze. Ym, I tak sobie patrzę, bo widać księżyc. I pokażę wam.
Także tak jak widzieliście, <laughs> łysy jest, znaczy w potocznym e, języku tych e, panów astronomii, księżyc to łysy. E, także no miło wieczorek się zaczyna. Ja wyglądam trochę, jakbym była naga, ale nieważne. <laughs> Oglądam Big Brothera tak kątem oka, chociaż powiem wam szczerze, że już mi się dawno znudził. I tak wiecie, włączone, ale nic ciekawego, jakiś pokaz mody, więc... Ale co, yy, byłam w tych nowych butach, powiem wam, super. Jeszcze muszę je tak rozchodzić, ale nic mnie nie obtarło, także fajnie. I aha, yy, jeszcze jedną rzecz, którą wam chciałam pokazać, bo zrobiłam sobie nowy manikir. I nie wiem, jak mam to pokazać, a może tak. Yy, te dwa paznokcie mam takie, wiecie, fluo, takie neonowe coś powiedzmy, a reszta czerwona, także nowe mani jest. I widzę, że <laughs> cały czas mam kwadraty wokół siebie i chyba fokus łapie mi na twarz. <laughs> Także fajnie. Cieszę się, kochani, że mogę to robić, że mogę do was mówić. Tak, wiem, wszystkie youtuberki to powtarzają, ale co poradzę, że taka radość jest. No i co, kochani, jestem sama w domu, bo Radziu poszedł do kina na dwa filmy, więc wróci późno, za jakieś o, trzy godziny, dwie i pół. Także mogę sobie coś, wiecie, porobić. Ja mam coś pokazać. Bo ostatnio z Radziem byliśmy w takim sklepie. Nie wiem, czy to był właśnie Flying Tiger, czy to było... Nie, to nie był ten japoński. Bo taki jest, mamy taki japoński sklep, gdzie są właśnie e, takie rzeczy związane z e, czas na przygodę, czy, czy, czy coś takiego. Jakieś z jakimiś takimi bajkami sknowane rzeczy, ale to chyba było w tym Flying Tigerze. Ale to jest taka lampka. Pokażę wam. I tutaj na dole jest, jak macie wyłączoną, a tutaj jak włączoną. I powiem wam, spoko opcja, bo to jest na baterię i tutaj jest y, ledy są. I jak przekręcicie, to powinno, wiecie, tak do góry, tak jak włącznik, no to powinno się zapalić. I powiem wam, <laughs> śmieszna sytuacja, nie wiem, od czego to zależy, ale no, wiecie, jest napisane Made in China. I nie wiem, od czego to zależy, że to nie świeci. Może kto miał, to dajcie znać. Bo generalnie wsadziliśmy tu baterię i pierwszą noc, jak, no, znaczy chwilę tak gdzieś, no nie wiem, przez, przez godzinę się paliło, leżało, bo postawiliśmy to tak. I leżało, no i się paliło. I później, wiecie, to wyłączyłam po godzinie, żeby nie marnować baterii. Bo ja to sobie kupiłam, żeby, wiecie, bo ja muszę spać przy świetle, że nie, żeby nie marnować prądu normalnie, wiecie, z elektrowni i nie płacić więcej, no to takie bezprzewodowe.
E, I już, tak jak widzicie, no, no nie działa. Także godzinę podziałało i przestało. Także kto miał, to dajcie znać. Kurde, ostrość. To dajcie znać, yy, no czy też tak mieliście i yy, dajcie znać. Napiszcie w komentarzu, jakie polecacie takie lampki yy, właśnie bezprzewodowe na baterię, które mogłyby stać całą noc po prostu i dawać takie, wiecie, nie takie mocne LEDowe mega światło, tylko takie, wiecie, akurat tak do spania, nie za mocne, takie, wiecie, ciepłe, trochę bardziej takie, no, to możecie mi napisać, bo to jest super pomysł i fajny patent, ale czemu to nie działa, to nie wiem. <laughs> Powiem wam, no troszeczkę się zdziwiłam, ale spoko opcja z tym włącznikiem, śmieszne takie dosyć. No Chińczycy to, wiecie, mają różne pomysły. W ogóle polecam wam ten sklep, bo dużo fajnych rzeczy mają i, i naprawdę fajnie, ale może ja zmienię tą pozycję i oj, przejdę trochę dalej. Ech, czekajcie. Wrócę do starej formy nagrywania vloga, bo nie wiem, czy takie wolicie bardziej chodzone, czy takie jak jestem w jednym miejscu. To musicie mi napisać, które wam bardziej odpowiadają. No. Tutaj mam w ogóle, pokażę wam moje papiery wartościowe. Wszystkie wygrane zdrapki, o właśnie coś mi spadło. Wszystkie wygrane zdrapki. Także <laughs> my to z Radziem nazywamy papiery wartościowe z tego względu, że no to są takie, wiecie, zamrożone pieniądze na czarną godzinę. Także polecam wam. Jeśli wygrywacie w zdrapkach, to e, wiecie, nie musicie koniecznie od razu tego wymieniać, to będzie na potem. Także kochani, tak to wygląda. Ja sobie przyklapnę troszeczkę na łóżku, może zmienię trochę otoczenie. O Jezu, z tymi włosami. Powiem wam, że mocno, mocno, bardzo mocno się zastanawiam nad fryzjerem. Tylko nie wiem, jakiego wybrać, bo ciężko mi zaufać. A nie chcę sama sobie rozjaśniać, wiecie, takich moich cienkich włosów, żeby sobie nie zniszczyć już ich całkowicie. <laughs> Bo to, co widzicie o tu, to są wszystko moje włosy. Nic więcej tutaj nie ma. Jedyne co to mam spięte w kucyku, ale no, tak jak widzicie, no nie ma tego dużo. I tak sobie myślałam, czy może nie lepiej e, zamiast właśnie rozjaśniać, to może nie lepiej sobie kupić, wiecie, te doczepy, które są ombre, że one, wiecie, trochę jakby połączą się z tym moim ciemnym kolorem i dalej będzie już rozjaśnione i tam powiedzmy w stronę do fioletu. Żeby czegoś takiego nie zrobić, żeby to było bardziej takie, znaczy mniej inwazyjne. To możecie mi dać znać, jeśli używaliście czegoś takiego. Nie wiem, czy nie zasłaniam głośnika, ale dobra, nie.
<clears throat> Czy używaliście i czy Wam się to sprawdziło? Kochani, mam tu gazetkę z Takko. I chciałam Wam pokazać te osoby, które mają ten sklep. Zobaczcie, jaki fajny jest kombinezon za trzydzieści dziewięć złotych. Taki zieloniutki, fajny. Powiem Wam, że mam ten sklep niedaleko siebie. I wybieram się, by zobaczyć. Bo tak myślę już o tym lecie, o tym wyjeździe na wakacje. Drugą rzeczą, zobaczcie sobie, jest taka sukienka w paski. Też za trzydzieści dziewięć złotych, bardzo fajna. Też y, muszę na nią zerknąć. Zobaczcie sobie następną stronę. Też chcę tą zobaczyć, bo ostatnio mi się podobają te maxi sukienki, bardzo fajne. Ta bluzeczka kolorowa też super jest. No i ceny są malutkie, także fajnie. No zobaczymy sobie, możemy sobie tak przejrzeć tą gazetkę, dlaczego by nie. Ech, dalej, kochani, co my tu mamy? Czekajcie, bo strona mi się zwinęła. Tutaj jest sukieneczka taka, takie wzory. Też trzydzieści dziewięć złotych. Obok tutaj jakiś t-shirt, widzę shorty, ale to są takie do kolana, to nie wiem, czy każdemu to pasuje. I chciałam też tą bluzkę zobaczyć. Tak? T-shirt. Eee, widzę, że rozmiary są do X L za dwadzieścia dziewięć złotych, taka żółta, z koronką na ramionach. Nie wiem, czy tą koronkę widać. Chyba niekoniecznie. Także zatem na pewno chcę się obejrzeć. Tutaj macie dalej taki zestaw. Taki już ciemniejszy stopem. Powiem Wam, że zachciało mi się koloru i zachciało mi się właśnie jakichś nowych, fajnych rzeczy. I powiem Wam, że mam na oku dwie rzeczy jeszcze z tych stron, pokażę Wam. Pierwsza to jest taki strój, bo ja mam strój jednoczęściowy, on kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć chyba. Tak? Bikini, część górna lub dolna. Aha, czyli trzydzieści złotych w takim razie za ten strój jest. Chyba. Tak myślę. No tak. E, w każdym razie taki w paseczki. Strasznie mi się spodobał. I ten drugi, który jest tutaj, bo te dwa górne czarne to mi się nie za bardzo podobają, ale ten na dole, zobaczcie, możecie mi doradzić, który fajniejszy. E, taki właśnie z falbanką, z kwiatkami. I to już jest tu napisane bikini góra dwadzieścia dziewięć złotych. No czyli też będzie gdzieś czterdzieści złotych pewnie razem. To mi możecie doradzić, który lepszy, czy ten w paski, czy ten w kwiatki. Bo szukam takiego sobie dwuczęściowego. Tu widzę dla dzieciaków jakieś rzeczy, jeśli macie dzieci, to możecie sobie zerknąć, czy to fajnie, czy to nie fajne. Ja nie mam dzieci, więc, więc no. <laughs> Tak na szybko pokazuję Wam, żebyście sobie mogli zerknąć, co to, co to mają, ale ceny mają naprawdę super.
I tutaj jest sukienka za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć do e, stu siedemdziesięciu sześciu centymetrów. Ta różowa tutaj. I powiem wam, też chcę sobie ją zobaczyć. Czy, czy bym się w nią nie zmieściła. No i tutaj rzeczy męskie, jeśli oglądają mnie jacyś panowie, to też fajne rzeczy są, też w dobrych cenach. No i ostatnia strona to jest taki zestawik, też fajny, a chociaż ja powiem wam, że ostatnio się w kolorze bardziej zakochałam, ale no to wygląda fajnie i to jest top jest za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a spodenki tutaj widzę chyba nie ma ceny, ale takie same spodenki widziałam w Pepco i nawet jak teraz patrzę, to ja mam takie spodenki, tylko białe. Także <laughs> powiem wam, że moda podobna i dużo tu wzorów jest, także no, jeśli macie te TAKKOFASHION, to, to możecie sobie zajrzeć, tak patrzeć, tu jest lista miast, w których to jest, ale myślę, że to jest sieciówka na całą Polskę. Także kochani, taki mały przegląd gazetki. Ja już chyba będę powoli kończyć tego vloga, bo będzie na pewno długi. Także serdecznie Was pozdrawiam, całuję się, całusy i w ogóle <laughs> pa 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 pa.